Witam Was wszystkich. Dzisiaj jestem bez makijażu. Mało kto widział mnie taką, ale poświęcam się dlatego, żeby pokazać Wam, jaką moc mają kosmetyki Faberlic. Zatem zaczynamy metamorfozę.
Do makijażu zostały użyte następujące produkty firmy Faberlic. A więc zaczynajmy! Naszą metamorfozę rozpoczęłyśmy od nałożenia podkładu z serum odmładzającym Blask Młodości. O tym podkładzie mówiłam w jednym z poprzednich filmów. Do nałożenia podkładu użyłyśmy profesjonalnej gąbki do aplikacji podkładu, tak zwaną gąbkę łezkę. Kolejnym etapem było nałożenie palety cieni do powiek Uwodzicielska Kreacja oraz pojedynczych cieni do oczu ciemnofioletowym mat pędzlem do aplikacji cieni firmy Faberlic. Oko zostało podkreślone eyelinerem w płynie kolorowa galaktyka, kolor czarna noc. Następnym etapem było położenie rozświetlającego pudru do twarzy połyskujący szal oraz konturowanie twarzy przy pomocy palety Perfekcyjny Kształt. Uwieńczeniem naszego makijażu było nałożenie tuszu podkręcającego, o którym mówiłam w poprzednim filmie, oraz szminka nawilżająca stylowy róż.
Dziękuję za wytrwanie do końca, za wszystkie lajki i subskrypcje, które motywują mnie do działania. Pracuję nad kolejnymi filmami, więc obserwujcie mnie i standardowo pod filmem link do mojej grupy na Facebooku oraz link do rejestracji w sklepie. Teraz dziękuję Wam za uwagę, pozdrawiam, do zobaczenia w następnym filmie.